Austriacki. Rewolucja w Wiedniu wybucha trzynastego marca. Znienawidzony Klemens Metternich musi z Wiednia uciekać. Do władzy w Wiedniu dochodzą liberałowie. Kiedy wieści o tych wydarzeniach dotarły do Galicji, już siedemnastego marca i dwa dni później odbywają się masowe demonstracje w Krakowie i Lwowie. Pod wpływem tych demonstracji uwolniono więźniów politycznych. Uwolniono ludzi, którzy siedzieli w więzieniach za próby powstańcze, za powstanie krakowskie, za spiski, za to wszystko, co wiąże się z rokiem tysiąc osiemset czterdziestym szóstym. Działacze demokratyczni we Lwowie na czele z Franciszkiem Smolką zebrali tylko jednego dnia dwanaście tysięcy podpisów pod adresem do cesarza w Wiedniu z żądaniem zrównania stanów, zniesienia pańszczyzny, spolszczenia szkół i urzędów, zwołania Sejmu. W kwietniu w Krakowie powstaje Komitet Narodowy z inicjatywy Wiktora Heltmana z Towarzystwa Demokratycznego Polskiego i Centralna Rada Narodowa we Lwowie z Franciszkiem Smolką i Aleksandrem Fredrą. W Galicji zaczyna być organizowana Gwardia Narodowa. Komitet Narodowy planuje uwłaszczyć chłopów w Wielkanoc dwudziestego trzeciego kwietnia. Gubernator austriacki Franciszek Stadion postanowił uprzedzić Polaków i nie czekając na zgodę Wiednia, ogłosił uwłaszczenie chłopów w Wielką Sobotę dwudziestego drugiego kwietnia. Dlaczego? Ano dlatego, żeby w dalszym ciągu utrzymywać chłopów w przywiązaniu do monarchii Habsburgów, aby wmawiać chłopom, że zawdzięczają uwłaszczenie nie dobrej woli polskiej szlachty, ale dobremu cesarzowi, który myśli o polskich chłopach i się o nich troszczy w dalekim Wiedniu. Tak czy inaczej, w Galicji zostaje zlikwidowana pańszczyzna, kończy się w Galicji feudalizm. Drodzy słuchacze i widzowie, jeżeli chcielibyście wesprzeć moją pracę, to polecam waszej uwadze mój profil na portalu Patronite. Pozdrawiam serdecznie.